Pierwszy łyk kawusi o poranku. I co ja tu dzisiaj będę robić? Witajcie, cześć i czołem! Witam wam z powrotem na swojej łączce. I zobaczcie, co dzisiaj mam tutaj przywiezione do posadzenia. O, takie rzeczy. Czyli tak, będziemy sadzili grusza. Co tu mamy? Czereśnia i śliwa. Wszyscy sadzą, to postanowiłem też coś posadzić. Zobaczymy, czy coś urośnie, a może tylko sarenki będą miały co obgryzać. No, to się zobaczy, nie?
Czas na małe podsumowanie, co udało się na tym wyjeździe zrobić. No więc tak, no posadzone są nowe drzewka owocowe. Mamy tutaj czereśnie, grusze i śliwę. Jeszcze myśleliśmy o moreli. No generalnie jeszcze jabłonie, jeszcze jakieś tam inne, ale no tak, no pole jest wielkie, tak? Jeszcze zostało. To ma być to taki właśnie sad, kiedyś powiązany z pastwiskiem. Ale na razie powiem szczerze tyle. No chyba że zmienimy zdanie i jeszcze coś dosadzimy. Dlatego, że chcielibyśmy zobaczyć po prostu, czy to pójdzie w ogóle, tak? I czy to w takim terenie otwartym ma sens. Co prawda, no jeszcze się cofnę. Może z tej perspektywy, o tutaj jest, tu ma być ten żywopłot grabowy. Tak jak idzie ten żółty sznureczek, tam dookoła, o tak, tak, jest wydzielone na część ogrodu warzywnego. Natomiast o tam, gdzie stoi ta brzuska, tak po linii do stawku chcemy to grodzić, tak? Bo myślę, że tam przez, nawet jak woda opadnie, to przez ten stawek, nie wiem, czy tam zwierzyna chodzi, raczej nie, raczej unika tego miejsca. No nie mamy pieniędzy na ogrodzenie całego terenu, dlatego będziemy to robili strefowo, tak? Zaraz pokażę, gdzie będzie stała druga linia.
Teraz dochodzimy do tego miejsca, gdzie były sadzone boróweczki, czyli tu dwie boróweczki, a tutaj dwie, które już są tu na łące. Już nie pamiętam dokładnie ile. 3 lata? Może 2. Albo jedna 3, druga 2, dobra, nie pamiętam. Tu na razie w kompostowniku nie za wiele się dzieje, znaczy kompostowniku, w grządkach. Coś tam dorzucamy, jakieś odpadki, ale to na razie to będzie tak wyglądać. Jeszcze muszę to przykryć kartonem i będziemy myśleć, co z tym robić dalej. I tutaj dalej idzie, tak, żywopłot grabowy o tu, idzie w ten sposób, tu będzie furtka i idzie tak, tą linią, czyli tak jak idzie ścieżka, tak, tutaj widać pod tą agrowłókniną będzie dalej tworzona ścieżka. I też tutaj teraz między tym żywopłotem a ścieżką druga linia, o tak jak stawik się kończy, czyli od Brackiego przyczepki będzie szła tutaj, tutaj, tu, tu. Tak to sobie wykombinowałem dzięki temu. A tutaj znowu też jest grząski teren. O, też może Wam to pokażę. To jest takie najmniej reprezentatywne miejsce tej łączki. No takie coś, takie grzęzawisko, tak jak widać. W ten sposób to wygląda. I powiem szczerze, no właśnie tak wyglądał cały stawik kiedyś. Dokładnie w ten sposób. I to wszystko było karczowane, wszystkie korzenie były wyrywane. Więc macie porównanie, jak to wyglądało kiedyś, a jak to wygląda teraz. Czyli no trochę pracy jest zrobione. Tutaj rosołek, pyrka, dosyć konkretnie. Także dzisiaj na obiadek tak coś bardziej swojskiego na ognisku. To na następny raz tu tą dziurę po beczce będę musiał zasypać. Na razie jest tam w jakiś tam sposób zabezpieczone, tak żeby nic nie wpadło. My, żebyśmy się tam nie skąpali. Mało fajna kąpiel by była raczej. Co jeszcze mamy zrobione? Tak, tu moje kochanie potrzebuje czasami agregatu.
Tu trochę wyczyściłem terenu, bo był trudny dostęp do tyłu budy. A buda już całkiem, całkiem niedawno planuje budę tak jak było w planach omawiane, czyli stąd niedługo wyjeżdża. Czyli ten teren musi być wyczyszczony, być może jeszcze będzie bardziej musiał być wyczyszczony, dlatego że ta przyczepa najpierw będzie skierowana w lewo, nie w prawo i tutaj będziemy wyjeżdżali w ten sposób między tym drzewkiem a tym drzewem, czyli te chaszcze jeszcze raczej na pewno będę musiał przyciąć. Tak. I w ten sposób o tu będzie jechała. Tu już będzie miała dużo miejsca. Nie wiem, czy będę próbował to sam wyrywać przyczepę. Raczej mi się nie uda. Myślę, że sympatycznego sąsiada będę musiał poprosić, żeby ciągniczkiem przyjechał i będziemy to rwali. Tak. No tak, tu dalej jakieś tam to będzie do przeniesienia ten kompostownik. Też już niedługo będę robił ten kompostownik, który myślę, że będzie już jego stałe miejsce. Takie właśnie 4 boksy na bazie palet euro. Coś takiego. No i jeszcze była akcja dalsza wycinania drzew niepotrzebnych lub uschniętych. Tutaj takie konkretne drzewo wycięłem. Ono jeszcze by trochę pożyło, natomiast no to jest osika. Powiem Wam od razu szczerze, w ogóle nie myślę o tym, żeby kiedykolwiek sadzić osiki. No chyba że Wam zależy na materiale takim właśnie do opału. Bardzo szybko rośnie, niezwykle szybko. Natomiast są to bardzo słabe drzewa. Szybko usychają, szybko łapią choroby. W tych drzewach bardzo często tutaj się no całe po prostu mrowiska w środku, w pniach i przewracały się te osiki. Ich tutaj było około 30. Zostało, tak jak widać, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, może 10, tak? I przez te lata po prostu one się obalały, natomiast to drzewo, a tu będzie stała przyczepka właśnie. I to drzewo już tak było pochylone w stronę i one generalnie padały właśnie na prawą stronę i po prostu no, miałbym później z tym na pewno problem. Dlatego to zostało usunięte. No i będzie wiadomo, no, będzie opał, tak? Porąbię się to na klocki I opał też jest, wiadomo, potrzebny. Tak jak już mówiłem, osiki, no moim osobistym zdaniem i z moich po prostu doświadczeń wynika, że są drzewami niezwykle słabymi. Natomiast jeśli chyba na opał, no to okej, tak? No bo to jest na przykład osika. No i jest już, jak widać, bardzo wysoka. I wcale nie jest to stare drzewo. Ono urosło przez, powiedzmy, nie wiem, 5 lat? No może 6. Także szybko rosną. No na pewno szybciej od brzus. No bo tutaj, tam na przykład między, tam też jest osika. Między choinkami i obok nawet teraz za bardzo chyba nie widać jest brzuska i one mniej więcej wystartowały tak samo, a brzuska to jest 1/5. Więc no osika ma wzrost potężny i tak jak wyczytałem, ma krótkie życie, tak? Nie jest drzewem długowiecznym. No tak, tu będziemy coś kombinowali z tym. Tutaj zostało mi zgłoszone przez bratową, że potrzebuje trochę tego materiału i będzie sobie to zabierać. Jakieś tam płotki będą stawiać. Jestem bardzo ciekawy, bo może mi się to prawdopodobnie spodoba. I może albo zgapię, albo może na zasadzie barteru. Oni zrobią mi gdzieś jakieś płotki, a ja zrobię im jakieś prace stolarskie albo jakieś ciesielskie. No zobaczymy, nie? Wiadomo, no ręka rękę myje. To jest moja ulubiona metoda płatności. Najbardziej przyjemna, bo nie związana z pieniędzmi. No dobra, no i tyle. Także na dzisiaj będziemy powolutku kończyć. Już raczej więcej pracy jakichś takich nie przewiduję. Myślę, że już teraz głównie skupimy się na może trochę odpoczynku. Przejdziemy się, chociaż pogoda nie jest jakaś specjalnie ładna dzisiaj. No i na pewno będziemy kosztować się rosołkiem. Do zobaczenia. Cześć!